Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Rozdział 6. O próbach prawdziwej miłości. Synu, miłość Twa nie jest jeszcze mocna i mądra. Dlaczego, Panie? Bo z powodu błahej nawet przeciwności zniechęcasz się i ustajesz, a także nazbyt chciwie szukasz pociech. Kochający mocną miłością nie załamuje się wśród pokus, nie ulega też podstępnym namowom nieprzyjaciela. Tak jak kocha mnie w pomyślności, tak nie przestaje kochać również w przeciwnościach. Ten, kto kocha mądrze, patrzy nie tyle na dary ukochanego, ile na miłość dającego. Pragnie miłości, nie korzyści. Ponad wszystkie dary wynosi ukochanego. Szlachetna miłość nie zatrzymuje się na darze, bo spoczynek może znaleźć we mnie dopiero ponad wszystkimi darami. Jeśli niekiedy mniejszym darzysz uczuciem mnie lub moich świętych, niż chciałbyś tego, nie wszystko jeszcze stracone. To miłe, słodkie uczucie, którego czasem doznajesz, jest skutkiem obecności łaski i przedsmakiem Ojczyzny Niebieskiej i nie należy do niego przywiązywać zbyt wielkiej wagi, ponieważ jak przychodzi, tak też przemija.